W dzisiejszym odcinku z serii Ciekawe wypowiedzi polityków przedstawiam wypowiedzi zmarłego piątego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku założyciela i pierwszego prezesa Samoobrony R P, ministra rolnictwa, europosła oraz posła na Sejm R P, pana Andrzeja Leppera. Na początek wystąpienie pana Andrzeja Leppera w Parlamencie Europejskim z dwa tysiące drugiego roku, które, przynajmniej jeśli chodzi o stosunek Unii Europejskiej do Polski, jest w stu procentach aktualne.
Przestrzegam Brukselę i Strasburg. Jeżeli Polacy zostaną oszukani i skutkiem manipulacji elit politycznych Polska zostanie wcielona w struktury Unii na zasadach braku partnerstwa, to Polakom nie zabraknie odwagi i determinacji, aby wystąpić z Unii Europejskiej. Tak więc przyjęcie Polski do Unii na nierównych zasadach może być początkiem końca takiej Unii, Unii służącej bogatym kosztem biednych. My, Polacy, mamy swój honor i swoją godność. Żadnej jałmużny nie chcemy. Żądamy i wierzymy, że Polska zostanie potraktowana uczciwie i po partnersku. Do tej pory Unia Europejska, broniąc nieludzkiej globalizacji, tłumaczy polskim władzom, że były to koszty restrukturyzacji gospodarki. Polskie władze tłumaczą polskiemu społeczeństwu, że to ofiara, którą musimy ponieść. Samoobrona tłumaczy polskiemu społeczeństwu, że są to zasady nieuczciwe, nierównoprawne i nie do przyjęcia. Samoobrona mówi dość zniewolenia ekonomicznego Polski i Polaków. Samoobrona mówi: jednoczmy Europę z zachowaniem hierarchii wartości. Człowiek, rodzina, praca i godne życie.
Niestety Polska nie jest traktowana na równi z chociażby krajami Europy Zachodniej, o czym pan Andrzej Lepper mówił w Sejmie w dwa tysiące drugim roku.
I teraz produkcja mleka. Panie premierze Kalinowski, jak można, jak można w ogóle mówić o czymś takim, że Unia nas traktuje poważnie? Oczywiście pan ubolewa nad tym, że te warunki będą nierówne, nie będzie można wykorzystać mocy produkcyjnych i tak dalej. Jak można było z Kopenhagi powiedzieć w ogóle, że Unia zgodziła się na zwiększenie produkcji mleka o półtora miliona ton? No już wiemy, czym to się skończyło. Już wiemy, jak, jaka jest ilość. osiem i pół miliona ton. A moce produkcyjne już mieliśmy szesnaście milionów ton. szesnaście milionów ton. Chcieliście panowie około jedenastu milionów ton. Unia postawiła na swoim.
Eurodeputowany Witold Tomczak, L P R, uważa, że rozdział kwot jest niesprawiedliwy.
Porównał wysokość przyznanego limitu z wielkością użytków rolnych. Jak zauważył, Niemcy posiadają kwotę trzydziestu ośmiu miliardów kilogramów i mają siedemnaście milionów hektarów użytków rolnych. Holandia ma kwotę jedenastu miliardów kilogramów i dwa miliony użytków, zaś Polska ma kwotę niecałych dziewięciu miliardów kilogramów i szesnastu milionów hektarów użytków. Jak widać, już wtedy Polska miała pod górkę w Unii Europejskiej i od tamtego czasu za dużo się nie zmieniło. Parę przykładów. Magazyn Forbes ocenia, że aż siedemnaście i trzy dziesiąte procent sprzedawanych na światowym rynku papierosów została wyprodukowana w Polsce. Duża część z nich to papierosy smakowe. Co zrobiła Unia? Zakazała sprzedaży papierosów mentolowych. Polska ma największą flotę transportową w całej Unii Europejskiej. Co zrobiła Unia? Zaczęła utrudniać życie naszym firmom transportowym, podwyższać im koszty i rozszerzać biurokrację. Jesteśmy największym producentem drobiu w Europie. Co robi Unia? Pracuje nad zakazem chowu klatkowego.
Uważam, że młodzi ludzie upomną się o swoje prawa i to nie będzie rewolucja Leppera czy Samoobrony, tylko ludzie upomną się o swoje prawa. Ludzie chcą po prostu za uczciwą, rzetelną pracę godnie żyć. I ludzie nie będą się godzić na to, żeby kolejne ekipy przychodziły do władzy po to, żeby oszukiwać ich. Żeby oszukiwać, żeby rozkradać kraj, żeby prywatyzować teraz nawet energetykę polską, żeby sprzedawać ziemię obcokrajowcom, żeby pozwalać na ekspansję ekonomiczną Niemiec na Polskę. Bo historia lubi się zawsze powtarzać i to każdy wie. Ona trochę inaczej zawsze jest. Tego, czego no, no, potrzebował Hitler, żeby zająć Polskę, dzisiaj nie trzeba. On produkował czołgi, samoloty, armaty. Dzisiaj produkują markę i euro i tym zdobywają Polskę.
Młodzi, jak dobrze wiemy, na ulicę nie wychodzą. Polacy wciąż chcą pozostać w Unii Europejskiej, a ekspansja ekonomiczna Niemiec na Polskę trwa w najlepsze. Nawet sprzedaż polskich ziem dla obcokrajowców z roku na rok rośnie. Oczywiście najwięcej gruntów kupują Niemcy. Coś w tym jest, że dzisiaj o wiele łatwiej wcielić dane państwo w pewną strukturę, uzależnić to państwo od swoich funduszy i narzucić mu swoje prawo, niż po prostu wywołać kolejną wojnę światową.
My musimy szukać sojuszników wszędzie i z Niemcami mieć dobre układy, bo trzeba mieć je dobre, a nie dopuszczać do tego, że ponad naszymi głowami Niemcy dogadują się z Rosją i gazociąg, który kosztować miał dwa i pół miliarda, gdyby szedł przez Polskę, druga nitka, wybudowali za dziesięć prawie i mają w nosie Polskę. Nie chcecie Polaczki? To nie, to po dnie Bałtyku pójdzie, no. I ochronę środowiska mają w nosie i wszystko. Oni się zawsze dogadywali, zawsze. Historię trzeba znać Ale nie tylko znać daty i wiedzieć, kto kiedy królem był czy rządził, tylko trzeba wyciągać wnioski z niej, które nam pomogą.
No i proszę, druga nitka Nord Stream dwa ma zostać ukończona jeszcze w tym roku. Rzeczywiście należało prowadzić politykę wielowektorową, nie opierać się wyłącznie na dobrych stosunkach z jednym krajem, nie obrażać się na inne państwa, tylko prowadzić z nimi interesy. Polityka zagraniczna w naszym kraju leży i nie zapowiada się na poprawę.
Nie ja wybrałem PiS, nie ja pozwoliłem, żeby PiS wygrał wybory, tylko ludzie, którzy głosowali na PiS i PiS wygrał wybory. Ja powiem Państwu szczerze, ja byłem zwolennikiem tego, żeby Kaczyński nie rządził z drugiego rzędu i Marcinkiewicza nie popychał, tylko żeby wziął odpowiedzialność za rządzenie na siebie. Jako największy, największa partia, szef największej partii w parlamencie, niech odpowiada za to, co się dzieje w kraju. I ja praktycznie zmusiłem do tego, żeby był premierem.
Szkoda, że dzisiaj żaden koalicjant nie jest w stanie przekonać Jarosława Kaczyńskiego do objęcia funkcji premiera. Wicepremier to też jest coś, ale to jednak premier odpowiada za decyzje i działania swojego rządu.
Oni w ogóle pojęcia nie mają o gospodarce. Zobaczcie, czy któryś z nich miał jakąkolwiek firmę. Prezydent, premier, ministrowie, czy oni zarządzali własną firmą?
Niestety od lat nic się nie zmieniło. Obecnie w Sejmie czy w rządzie ze świecą szukać osób, które prowadziły własne firmy.
Częściowo trzeba się zgodzić z Kaczyńskim, nawet może i w dużej części w tej kwestii, że służby wszystkim sterują. Tylko że on sam nie wie, jestem przekonany, Kaczyński, że służby nim też sterują. Wcześniej czy później, czy ja dożyję tego, różnie może być, bo to życie jest takie, że różnie może być, ale wcześniej czy później pewne fakty ujrzą światło dzienne.
To w mojej opinii bardzo interesująca wypowiedź w kontekście ostatniej afery mailowej. Ciekawe, czy była to akcja polskich służb i czy w przyszłości czekają nas jeszcze jakieś kompromitujące dla członków rządu wiadomości.
Lubi pan demokrację?
No, uwielbiam.
Naprawdę?
Oczywiście, ale demokrację, gdzie dyskutują wszyscy, a decyzję podejmuje jeden. Tak jak jest to w Stanach Zjednoczonych. Dyskutuje kongres, dyskutuje senat, dyskutuje społeczeństwo, a decyzję podejmuje prezydent i odpowiada za te decyzje. A u nas w Polsce mamy demokrację taką. Dyskutują wszyscy, kłócą się wszyscy, prezydent tłumaczy, że jest zły rząd, rząd tłumaczy, że zły parlament, parlament, że zły prezydent i rząd i taka spychologia. Taka demokracja nie podoba mi się absolutnie.
Postawiłem panu plus teraz.
Plus. Trzeci plus. No co to?
Nie, drugi plus, dwa minusy, na razie na zero jesteśmy.
Dwa minusy, daj, dwa minusy dają plus.
Też postawiłbym tutaj plusa, chociaż martwi mnie jedna rzecz. Pan Andrzej Lepper wiele, wiele lat temu mówił o tym, jak wygląda demokracja w Polsce. I wiecie co? Nic się nie zmieniło.
Kto sprzedał F S M Bielsko-Biała? Straty według Najwyższej Izby Kontroli dwadzieścia miliardów trzysta dwadzieścia sześć milionów złotych. Ojciec chrzestny, jeden z ojców chrzestnych Platformy Obywatelskiej. Czy postępowanie się toczy? Olechowski dopuścił się przestępstwa. Nie, co to za przestępstwo? dwadzieścia miliardów? To przecież żadna kwota. Brakuje dwa, to sięga się do kieszeni wyborców, ludzi najbiedniejszych. Kto odpowiada za prywatyzację P Z U S A i P Z U Życie? Strata trzydzieści siedem do czterdziestu miliardów złotych. Pan Wąsacz. Nie ma go, to już nie od was jest. Chyba z samoobrony on jest. Kto sprzedał P K O S A? dziesięć miliardów straty. T P S S A, pani Sowińska, cztery miliardy straty. Stocznia Gdańska, panie marszałku Płażyński. Pana sprawa, pana sprawa, jak już powiedziałem, kolebki nie potrafiliście uratować, a wy Polskę chcecie ratować.
Tak jak wtedy, w dwa tysiące pierwszym roku nikt za to nie odpowiedział, tak i dzisiaj posłowie, senatorowie, członkowie rządu nie odpowiadają za działania na szkodę państwa. Nie odpowiadają również za swoje afery.
Ja chciałbym spytać, bo jestem w posiadaniu dokumentów, dokumentów i świadków. Powtarzam, jestem w posiadaniu. Ja nie jestem tutaj sędzią, żebym mówił, że są winni. A może byście panowie tak pojechali razem, pan Szmajdziński, pan Tusk i pan Cimoszewicz, na mecz do Wrocławia, Śląsk-Wrocław. Pojedźcie tam na ten mecz. Tam w hotelu Wrocław między dziewiątą a dziewiątą trzydzieści dwudziestego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku jeden z was, jak nie wiecie, który to, to porozmawiajcie z sobą. Podobno, ja nie, nie twierdzę, że tak było, podobno otrzymał kwotę trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów od niejakiego pana S. Jeszcze pan Schetyna też widział to. Panie Tusk, sprawa spotkania pana z nieżyjącym Pershingiem. Nie wiem, czy miała miejsce, może pan zaprzeczycie na pewno temu. dziesiątego lipca dziewięćdziesiątego ósmego roku, gdzie podobno pożyczył panu trzysta tysięcy złotych. Ja kończę. Odpowiecie na to, że to nieprawda, że to jest niczym, to jest nieprawda. Co ten Lepper opowiada? No pewnie, że tak odpowiecie. Natomiast te dokumenty na ten temat istnieją, I mówię wam, że są zdeponowane w odpowiednich miejscach, obojętnie co by mnie się stało, bo pogróżki już były, to te dokumenty ujrzą światło dzienne.
Od tamtego czasu minęło dwadzieścia lat, a w polityce czy w Sejmie wciąż widzimy te same twarze. Mimo afer, szemranych interesów, szkodliwych ustaw, złodziejskiej prywatyzacji, później nacjonalizacji, by swoimi poobsadzać spółki Skarbu Państwa, oni wciąż są w polityce i nic im się nie stało. W większości omawianych dzisiaj kwestii nic się nie zmieniło. I niestety nie mam już nadziei na to, że jednak do jakichś pozytywnych zmian dojdzie.
Polska zadłuża się, Polska po prostu jest rozkradana. Kredyty brane są przejadane. Przedtem też zadłużano Polskę. Ktoś powie, że, że P R L był zły. Oczywiście, ale spójrzcie na to, ile było też wtedy dobrych rzeczy. Ile postawiono wtedy fabryk, hut, ile zbudowano dróg, ile mieszkań, brano kredyty, ale było widać, że coś się dzieje. Dzisiaj bierze się kredyty i przejada się. Także jeszcze raz chciałbym powiedzieć jedno zdanie. Dzisiaj wolność w Polsce wygląda w taki sposób, że ludzie mogą mówić, co chcą, a władza robi, co chce. Władza wykorzystuje Polskę i traktuje Polskę jak swój prywatny folwark.
I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli macie pomysł, kto mógłby się znaleźć w następnym odcinku z serii Ciekawe wypowiedzi polityków i znacie jakieś interesujące wypowiedzi tego polityka, to swoje propozycje możecie mi zostawić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.